Hej kochani, dziękuję za całe wsparcie, jakie dostałam po ostatnim filmie. To naprawdę wiele dla mnie znaczy. Poprzednio wyznałam Wam, że piszę, a dziś, dziś opowiem Wam co nieco o samej historii. Poznajcie moją pierwszą książkę. Poznajcie TRZY. W Beskidzie Niskim, na terenie opuszczonej łemkowskiej wsi, zostaje odnalezione ciało, owinięte folią, starannie ułożone, jakby ktoś chciał coś powiedzieć albo coś ukryć. Komisarz Robert Ceglarski, zmuszony do przerwania urlopu, trafia na trop prowadzący do zaginionej nastolatki i sieci tajemnic skrywanych przez zamkniętą społeczność. Do sprawy włącza się również Aleksandra Wysocka, specjalistka od poszukiwań osób zaginionych, która doskonale zna ten teren, ale jeszcze lepiej zna własne demony. Odnalezione ślady prowadzą głęboko w beskidzkie lasy, gdzie każdy cień może skrywać odpowiedź albo zagrożenie. Nie każda rana krwawi, ale krew zawsze pachnie tak samo. Tam, gdzie ścieżki zarosły milczeniem, grzech nie znika, tylko zmienia twarze i zostawia ślady, których nie da się zmyć. Trzy to opowieść o winie, lojalności i granicach, których przekroczenie zmienia człowieka na zawsze. O miejscu, gdzie nawet cisza potrafi kłamać. I o tym, co się dzieje, gdy prawda próbuje się wydostać na powierzchnię.